Laptop mikrofonu? Tak, z laptop mikrofonu mnie... No dobra, to czekajcie. Witam panie. Tylko tutaj to... Daj Boże, daj Boże. Wiemy tylko... Mikrofon było, nie. Mam nadzieję, że się uda pojechać. Tylko czy sobie... O, chyba... Chyba się przestawił, co? Teraz się powinno... No i nawet powinien być trochę lepszy niż był. To już w ogóle szaleństwo. A, okej. Do której dzisiaj stream, panie The King? Zobaczymy, do której nam starczy sił. No nie jakoś, wiesz, przesadnie, no ale myślę, że do północy minimum. No i jak nam się nie znudzi, jak nam nie wy... Wiesz, ja się teraz boję, że zaraz dużo lepiej mikro, no to super. Ja się, panie The King, bardziej boję, że mi zaraz jak odpalę grę, to mi wysadzi komputer, tak? E, bo... Bo się okaże, że coś tam, tak? Więc stream może się skończyć tylko wcześniej, jeżeli się okaże, że jednak gra rozsadza nam... Problem był mikro, upośledzony ten mikro. Ten czy tamten? Bo teraz mówią jedni, że są dużo lepiej. Wiesz co, panie The King? E, o dziwo mnie ominęło Red Dead Redemption. E, na pewno będę chciał bardzo kiedyś zagrać, ale trochę tak to zawsze odkładam, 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 bo myślę, że to byłaby idealna gra dla mnie. Tylko myślę, tak to odkładam, odkładam, myślę, że jak sobie sprawię tam za ileś czasu, za z pół roku lepszy komputer, to po prostu wtedy sobie na spokojnie rozegra. Może wysadzić kompa, jest to prawdopodobne, wymagania jest za duże. Znaczy tego, mówię o Bannerlordzie, nie o, nie o Red Dead Redemption. Tylko ja widzę już, że mamy te sześćdziesiąt F P S-ów, to chyba nie utrzymamy na tym streamie, wiecie co? Czy da się tutaj gdzieś ten... A...
Zdrówko wasze. E, czy da się tutaj jakoś... E, ale chyba takich ustawień już F P S-ów to chyba nie zmienię, co? Kliknij, aby informacje... Okej, no tak, tak, tak. Jakość twojej transmisji jest dobra. No na razie. Na razie jest dobra, no. A co będzie za chwilę? Hmm. Czekajcie. No, ustawienia, transmisja. No. Wyjście. Bitrate. No teraz bitrate'u nie, nie zmienię w trakcie już nagrywania, co nie? Wideo, rozdzielczość. Dobra, no na razie, na razie to, jak coś, to spróbujemy z wideo zmniejszyć klatki i ja polecam R D, Red Dead Redemption, świetna gierka. Wiem, wiem, ja, ja jestem prawie pewien, że będę zadowolony. No ale, ale jakoś po prostu nigdy... No miałem i, i za kiepski komputer i w ogóle i, i pewnie by mi poszło, ale no nigdy się w końcu nie zebrałem do tego, wiecie? Takie rzeczywiście może, może i dziwne, ale no tak wyszło. Sorry, ja tu patrzę, bo mi, wiecie co, bo mi laptop przykrywa... O, dobra.
For five hundred years, the Calradian Empire dominated the continent.
Cesarstwo Kalradyjskie rządziło kontynentem przez pięćset lat.
Its armies scattered foes before them.
Jego armie rozgramiały wrogów. A, tylko ciągle psztrońka, a nie wiem co tak psztrońka w tle, co nie?
The strongholds of proud tribes crumbled beneath its engines of war.
To tam tak psztrońka, to jest ten czat, czy to jakiś InStreamly psztrońka?
From the forests of the north
Ragnarfly. Z którego roku jest ta gierka? E, z dwa tysiące dwudziestego.
to the wastes,
Cześć, jestem w drodze z U S A, mam dobre wiadomości, więcej szczegółów wkrótce.
all was brought beneath the standard of their leader.
Tak, ale to z wiecu tych konserwatystów, czy z... Czy e, już uchwalasz nowego tam e, atasze?
As the conquest was, the brought the land, now untroubled by armies, grew rich.
Bo zwolnili ostatnio. Red Dead Redemption zajebista, no mówicie. Dobra, wolno od wojskowego jarzma.
But empires, like men, grow old.
Cesarstwa się starzeją jak ludzie. No powiedzmy, można pewnie coś takiego ten.
Leaders lose a common cause.
Wspólny przywódca.
Corruption.
Szerzy się corruption. Najgorzej jak jest corruption.
Old enemies learn the empire's tricks
Dawni wrogowie uczą się jego sztuczek.
and devise new ones of their own.
I obmyślają własne sztuczki. No tak, no tutaj w...
Until one day, the bonds holding the empire snap.
Aż pewnego dnia cesarstwo się rozpada.
Then, civil war, pitting all
Wybucha wojna domowa. Słuchajcie, jest taki etap. Wszyscy wybuchają z każdym. E, zaczynamy nową grę. No my żeśmy na tej, na tym kanale wiele razy zaczynali nowe rozgrywki w, e, w Bannerlordzika. E, I tak samo będzie i tym razem. To mem, panie Sharp. Najgorzej. Jestem z panem Sasinem w samolocie. Więcej informacji wkrótce. Nic nie zdradzam. Jebla idzie dostać z tymi informacjami. Duńczycy wymyślili system, gdzie będzie rozpoznawanie twarzy wandali.
A takich chyba już jest wiele. Dobra, ja tutaj trochę, trochę metagaminguję. To jest parę kultur do wyboru. Kultura tam północnych wojowników, kultura zachodnich tam rycerzy, kultura pustynna. One mają różne swoje bonusy, ale ja wam powiem, mniej, dwadzieścia procent mniejszy żołd dla garnizonu, dwadzieścia pięć procent wpływów. E, kultura cesarska jest najlepsza, ponieważ e, jedyne, jedyne jakieś pierwsze te włości, jakie będziemy zdobywać, będą cesarskie i będziemy potrzebowali kultury cesarskiej. Dobra, wiecie co? Ja ogólnie nie jestem fanem wielkich kreatorów postaci, więc zróbmy se randomowego randoma. E, randomowy random może być naprawdę randomowy. Czy ja mogę jakieś... Wiecie co? Wylosujcie mi może, co? Można to wylosować? Losuj wszystko. Dobra, dobry jest. Niech będzie z taką brudką. Chociaż nie, taka brudka śmieszna. Wiecie co? O matko, panie Taylor, czemu to jest zrobione z pięciu pociągnięć pędzla? Witam ponownie, siema panie Radio Sport News. Eee, oczy, nos, usta. Ja nie wiedziałem, że to aż będzie tak zrobione dosłownie z pięciu pikseli, no ale dobra.
No, widzę, że robienie gościa.
A, te, nie wiem, okej, o. Za, o, załadowały się, załadowały się tekstury, słuchajcie, bo przed chwilą było, przed chwilą było śmiesznie.
Nie no, trochę musi być, no. Załadowały się brody?
X D jaki Janusz. No ja właśnie tak, e, e, ma swój urok, że ten randomowy Janusz, który nam się wylosował. Ja myślę, że...
No słuchaj, do bycia wielkim, wielkim wojownikiem trzeba być trochę Januszem, co nam
No, ja myślę, o, ale kuca ma, nie, to słuchajcie, to <laughs> jednak kuca, kuca usuniemy. Jednak, tak, o, bo, o, jak można podciąć na polskiego szlachetę, no dobra, to, to słuchaj, jak można <laughs> taki,
A musi być aż takim piwniczokiem. No, widzisz. Znaczy tak sobie nie wiem, czy to <laughs> którą stronę ta fryzura idzie, ale dobra.
też nie wiem, ale niech będzie.
Także to takie, wiesz, widzę, z każdym moim siadaniem na nim jest trochę coraz bardziej chybotliwe.
Janusz z Białegostoku, no ja liczyłem trochę, liczyłem na taki trochę bi-, biłgo, biłgorajski sznyt. <laughs> No dobra, niech będzie.
Cześć braciareczku, czołem, czołem panowie, witajcie serdecznie.
Nawet, nawet mi się podoba jak na randomowego gościa.
Goście.
Czekajcie, co my go... A, możemy go jeszcze pomalować.
No ja kiedyś popełniłem taki, ja kiedyś popełniłem taki błąd w jakimś, kurde, Dragon Age'u starym, zrobiłem już tak paskudną mordę, <laughs> żeby wydawało się to śmieszne, no a potem trzeba było na nią patrzeć.
Tak. No.
W cutscenkach. To jest Radek, <laughs> jestem taki.
Dobra, może o, taka pod brodą trochę. Jakieś szrama, po zam, szrama na mordzie zakryta.
Chociaż teraz to ci trochę Tatar wyszedł bardziej Mongoł niż...
No i dobrze, też może być Mongoł.
Znaczy mi się zawsze przyjemnie grało tymi wszystkimi kulturami, wiesz, e, e, wschodnimi, w sensie tam Saranidami i innymi Kargitami.
Tak? A, to ja...
Ale to bardziej w jedynkę niż...
A Kyrgytami to zawsze Kyrgytami grałeś.
No, tak, ale Saranidami też kiedyś grałem, mi się przy, podobało przyjemnie. Natomiast to bardziej, wiesz, to bardziej, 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 kiedy nie było jakichś tam... Ja nie wiem, jakie oni w ogóle mają bonusy osobiście, co?
Znaczy ja wiem, ja wiem, oni mają wszyscy dosyć dobre bonusy. No ja ci powiem, kultura cesarska jest trochę metagamingowa, bo ważne są bonusy, wiesz co, czekaj, musimy się przesiąść.
Mm.
Ważne są bonusy e, do na przykład ładu publicznego przy nowych e, włościach, jakie zdobywasz.
Mm. Nie, nie, ja słyszałem, co ty to tłumaczyłeś, ja, ja jak najbardziej rozumiem.
No i zrób średniowiecznego lewaka.
Mi się kazało, że to ważne, tam ci generalnie byli szybki.
No to czy moje, to moja rodzina nie może być posiadaczem ziemskim, ani...
Nie no, weź taki żebyś miał dobry.
Że muszę być miejskim włóczęgą, jak mam być lewakiem? Czy kim muszę być?
Nie no, daj sobie jakichś normalnych tam, nie ma co ten. Nie wiem co tam się, wiesz, no żebyś też, po co, po co byś szedł, co? Ja nie wiem, czy będę nie iść, ale...
A też, wiesz co, aha, a o kulturę to no chyba jak zwykle będę szedł z Fadia i nie wiem, czy myślisz, że jednak...
A, no dobra, dobra. Słuchaj, graj tak, żeby ci było wygodnie, ja w ogóle nie, nie, nie wiem, ten...
No tak, ale znaczy ja w sumie w Kuzaitami tutaj nigdy nie grałem, ale ci Kuzaici mnie jakoś nie, nie ciągną.
Nie ciągną. Nie, mi się zawsze jakoś śmieszy tym... Oni mają dużo kawalerii i szybko jeżdżą, mi zawsze to pasowało, ale...
Dobra, słuchajcie, robimy, słuchajcie, e, czat, czat, robimy ciężkich, ciężkich e, zachodnich rycerzy, czy na przykład e, pustynnych katafraktów, czy bardziej leśnych łuczników, czy...
O. Nie, nie rób batata, bo batata już kiedyś graliśmy i to było smutne.
No, znaczy, ja wiem, że naj, najlepiej potem wychodzi miks, co nie?
Mm.
Ale się szykuje przygoda, tak. Ja też zobaczyłem teraz na swoją postać, która ma, nie wiem, czterdziestu katafraktów, bo nie wiem, bo i tak, bo się, bo są dobrzy i tak się najwięcej kręcisz po Imperium, więc i tak masz najwięcej rekrutów z Imperium, więc moi chyba zachodni rycerze już wyginęli dawno.
Bo są dobrzy. <laughs> Tak, tak, tak. No,
E, trzydziestu batackich łuczników i tam, wiesz, różny miks, tak.
no dobrze, potem to, no ale...
Dobra, e, służący lorda, co daje mi wigor, broń drzewcowa. No nie no, broń drzewcową to ja sobie nabiję akurat, to nie? To tutaj trochę trzeba urok i handel, nie no, urok i handel to bez przesady.
Mm.
Atletyka i broń drzewcowa.
Witam dwóch panów. Czołem, panie prezesie. Witam serdecznie.
Kowalstwo, kusza. No możemy kowalstwo i kusza, bo nie wiem czy...
A Kowaco, bo kiedyś O P w tym Bannerlordzie pamiętam, że ogólnie był to najlepszy sposób na zarabianie chyba.
Tak, tak, ja właśnie... Ja raz, raz tak zrobiłem, ja raz tak zrobiłem taką postać i tak zobaczyłem na stare save'y i w starym save'ie mam, nie wiem, osiemset tysięcy denarów.
Bardziej opłacało się bić niż... No, tak. Tak, nie będzie, że bardziej się...
I więc, o, o, chwilę, czemu mam osiemset tysięcy denarów?
Okazało się, że... Okazało się, że w sumie bycie lordem nie jest wcale takie dochodowe, jak można by się spodziewać, kurde, bycie kowalem jest najbardziej dochodowe na świecie.
Tak. I ja myślę, że może trochę nawet spróbujemy trochę, ja nie wiem, ja wiem, że mocno znerfili chyba te tam...
Mhm. Tak. Wiesz co, bo tu widzę ludzie mówią, żeby robić, a, włóczęgi, biedaka i ten. Wiecie co, chłopaki, my też pamiętajcie o tym, że my musimy, ee, ten, to nie będzie, to nie będzie kampania na trzy lata, co?
To nie, to, to, znaczy...
Weź taką postać, którą szybko będzie w miarę mocna, żeby dało się nią, kurde, grać, żebyś, wiesz,
Nie, wiecie co, znaczy one nie mają potem żadnego znaczenia, to jest tylko roz, rozłożenie, co nie?
początek, no, no tak, no. A żeby to było, wiesz, żeby, żeby, żeby się nie wkopali, że w postać endgame'ową, która na początku może jest słaba, ale będzie fajnie z niej wydobywać, wiesz, no. Dawaj ten, no.
Przywództwo i urok.
Białystok Edition, tak, oczywiście, najlepiej.
Tak, to jest.
Proszę, co z tysiąca wysp pomieszane, tak, mówili chłopaki, żeby pomieszać. Tak, tak, dawaj czosnkowy.
Misiany, misiany poproszę. Dobra. Wypasanie owiec, pomoc... Dobra, nie będzie pomoc w kuźni.
No.
Spróbujemy tą kuźnię na chwilę chociaż zrobić.
Dawaj, żebyś tak, o, Klaradi. Patrz, trenować oddziałem jazdy. Weź, żebyś miał konia na początku, nie będziesz miał kuwa konia, to będziesz zjebany.
Ale ja nie wiem, no, czy oni nie, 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 znerf...
Nie dają?
nie wiem, czy to nie są tylko statystyki, wiesz?
Nie, poczekaj. I niektórzy mają z koniem, a niektórzy weź prze, przełącz. Niektórzy nie ma... Czy wszyscy mają konia może? No dobra. Okej, to możesz ten.
No.
Mówię ci tam. Dobra, spróbujemy jeszcze raz to kowalskie, kowalskie podejście. Pokręcimy się chwilę, zarobimy trochę kaski, przechytrzymy bandytów, tak jak tutaj.
Ta, pewnie.
Dobra, zorganizowaliśmy ucieczkę z naszym bratem.
Masz jakieś imię streamowe.
Jakie, jakie imię? Imię streamowe.
No.
Dawaj jakiegoś mocarza. Oj, panie The King, to tak szybko to nie, to, to, to wiesz, to i tak nie stworzymy takiego.
Bo to że się staniemy, tylko to nie łatwo.
Sarmata, jakie plany na jutro o szesnastej?
Dobra, tak panie. Wiesz co, no nie chcę ci obiecywać, panie The King meczu. Ja wiem, że tutaj pan Kosa jeszcze o tym pisał, że ten... Wiesz, no jest majówka i ogólnie potencjał na różne rzeczy jest, wiesz, szesnasta taką godziną, że nam może być ogólnie ciężko. No nie, nawet jakbyśmy nic nie robili, to może być nam ciężko w domu ten. Jest szansa na stream jakiś na spontanie, tak? Ale no nie chcę na razie obiecywać, bo... Bo, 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 bo... Wiesz, bo potem... Bo potem będziecie czekali. W sensie postaramy się dać znać, czy będziemy robili, czy nie. Natomiast pewnie będziemy...
Dobra, jakie imię streamowe?
Januszino. Tak. Mógł być piłkarzem.
Bombardilo Cappuccino. Ehm, Sharponino. No jakie, jakie takie coś bardziej, co, jakiś majów, <laughs> majówkowy.
No majówkowo to jest Janusz, to akurat wiesz.
Ważny mecz.
No ja wiem, nie wiem, że ja nie, nie odbieram.
Omygy, co to za brzydka bra. Omygy, Kinro, kto to przyszedł?
O nie, Kinro.
O nie.
<laughs> O nie.
Dobra, nie, chciałem, chciałem być niegrzeczny, ale dobrze, nie będę niegrzeczny.
Witamy starego. Ojej.
<laughs> Dobra, co to za, co to może być za
Witamy starego przyjaciela, tak. Nie wiem jakie...
Radzionino. Tak.
Tak nazywa się Deludżawka. Będzie najbardziej wygodne do mówienia.
Nie, proszę nie.
Tak, proszę. Ale z D Z oczywiście. Dżelu, <laughs> lepiej Dżeludżawka. Okej, Bombardilo, Krokodilo, tak, tak. To podróbka Warbanda. No ja się kurde czekam na Bannerlord Warband.
A...
Natomiast dowiedziałem się, że dzisiaj się dowiedziałem, że mają być Bannerlord statki. Warbandziarz? <laughs> Nie, no dobra, czekaj.
No, a tak, tak, mają być statki w tym.
Te... Delugino.
Delugino.
Ta, no. Delugino to jest... <laughs>
O matko.
Ale dla jakiegoś Tatara to może Delugino, dla Saranida jakiegoś.
Dobra.
Delugino Sarmatino, o kurwa.
<laughs> Myślę, że to jest dobre imię.
To jest naj, tak. Trudności, rabuś.
Gotowy rabuś.
Nie no, może nie na najłatwiejszym, ale... Aha, ktoś...
Ale wiesz, dobra. E, tak, najtrudniejsze, ale obrażenia, nie, nie, proszę, ja nie, nie chcę się bawić, że zginę od jednego ten.
Dobra, daj jakiś normalny, ale... No mniejsze. Ta...
Sojusznicze, a niech też będzie. O, dobra, werbunek może być trudniejszy, niech będzie, prędkość może być trudna, przekonywanie trudne, poziom trudności trudny, możliwość śmierci realistyczne. Dobra, no okej, to wszystko mi się, mi się ten, narodzenie i starzenie się tak. Śmierć bohatera w walce, włącz śmierć,
Nie no, może...
wyłącz śmierć w bitwie dla wszystkich. No dla postaci gracza, dobra, żebyśmy nie, nie zginęli. Jo, nowy brainrot. Sarmacki brainrot, jo, nowy drop.
<laughs> Witajcie, witajcie. Do Delugino Sarmatino dobra, mówią, tak.
Tak, dobre.
Będziemy godzinę nazwę wybierać. Nie no, chodziło o to, żeby nie wybierać się godziny nazwy, ale tak, żeby było wesoło, jak widzicie.
No właśnie tak, to jest niestety...
Automatyczne przydzielenie talentów? Nie, no dobra, bez przesady, nie jakieś automatyczne.
Nie no, co ty, bo co ty, co ty.
No, e, tak, tak, to, to właśnie e, mamy streamy, na których e, bracie minęły trzy dni. Dobra, to nie udawajmy, że Deluge ma jakieś...
Ale...
E, nie udawajmy, że Deluge ma, ma fabułę i w ogóle, dobra.
Fabułę? No wiesz, nie wiem, mógłbyś trochę ludziom czytać, ale to dobra, wiem, no.
Dobra, no...
Że zobacz, to chyba jest ekipa, która grała w Bannerlorda więcej niż my, więc ten...
Nasz, jesteśmy... O! Aha, tak, te artefakty ich zjebane.
A, dobra.
A, imię rodowe, o nie! Już jesteśmy Delugino Sarandino, un soldato maledito, <laughs> transformato in un lupo. E, można nie dawać pi- szkoda, że nie można dawać piwka. No to teraz może być imię rodowe. <laughs> Browarino.
Nie, właśnie. Browarino chyba tak. No tak, tak, no bo w sumie faktycznie powinniśmy wpisać najpierw imię, a potem nazwisko jako ten, tak?
Tak, trudno.
To...
Delugino Sarmatino Browarino, trudno.
Czy jest, jest sztandar S K, można wgrać, żeby mieć...
Słowaki. A kiedyś wgrywa, ale wgrywałem, tak, bo wiem, że nam chyba e, nam chyba Creative?
Kiedyś wiem, że kiedyś grywałeś, no, no, no. Podsyłał jakieś rzeczy, no.
Ktoś nam podsyłał, mia- ale one się crashowały niestety.
No. No.
Zaraz będzie jeszcze imię matki i imię ojca, tak.
Tak, proszę podać.
Browarino.
Browarino jest najlepszy.
Dobra, no nie, z natury nie weźmiemy dwugłowego orła.
Nie no, będzie polski. Polski bolog.
Czy my chcemy być ciągle czerwoni, czy może jesteśmy właśnie tacy bardziej niebiescy, zieloni? Ja wiem, że czerwony, ale...
Ten jest najlepszy. Ten Sarmatina wygląda jak takiego, który lubi wypić. No panie taki jest tutaj, no ale który lord nie lubi, co?
Dobra, o, myślę, że zielony jakiś ładny taki jest kolorek. Czy nie, czy Sarmata się nie zgadza?
Nie, dobra, to nie, no wiesz, też zawsze grałem czerwoną z białym orłem. <laughs> Ale można coś innego wymyślić, jak ci pasuje, żeby było inny kolorek, to może być kolejny.
Dobra. Ech, dobra, co, to, co my tutaj musimy udawać, że robimy? Zbuduj swój klan.
Mi się dwa tysiące denarów zebrać.
Zarób denary. Oczywiście, że Sarmata i Sharp. No tak, imię matki i ojca, oczywiście.
Sarmata i Sharp. Tak, tak, tak.
Sarmata i Sharp. Sarmatina i Sharpi, i Sharpitos. <laughs> Zbuduj swój... Dowiedz się, czym jest głupota Nercesa. tysiąc siedemset dni dostałem.
Mm.
Matko. O nie, można...
Artefakt, tak?
Nie, nie, ja nie będę gadał z tymi, nie, z tymi randomami.
A też się kiedyś, kurwa, wkręciłem w to, że trzeba z nimi jeździć i szukać i ten.
Proszę cię. Nie, nie, nie.
A się okazało, kurwa, że to najbardziej zjebane.
Tak, trzeba z nimi gadać, nie. Nie, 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 ja, ja...
Ten.
Znaczy, oni chyba właśnie e, naprawili o tyle, że chyba tak, wiesz, jest mniej upierdliwa jakaś, bo pamiętam, że tam się nie dało nic pchnąć.
Naprawili tę fabułę, czy nie? Może. Nie no, na początku tak, było ciężko coś zrobić, bo tam, kurwa, standard smoka, coś tam, kurwa, miecz smoka.
A, czyli co, poczekajcie. A, zarób tysiąc denarów, osiągnij tam sławę dwudziestu ludzi i zatrudnij gościa. A, no to, to jest...
Dobra, to, to tyle, a tyle śmieszne, że wiesz, faktycznie masz ten, widzę, e, no, e, masz zdobyć dwa tysiące denarów, przy czym startujesz z tysiącem. <laughs> To całkiem w sumie, całkiem w sumie sporo.
Tak, tak, no właśnie to...
Chciałem kiedyś grać w tego Bannerlorda, ale wkurzyłem mnie crashe co dwa dni in-game.
A, no to nie, to my, my nigdy, właśnie, my nigdy...
Wiesz co, tak, nam akurat dobrze zawsze działał Bannerlord. Wiem, wiem, że wiele osób tu miało różne przejścia, nam akurat, nam akurat zawsze się...
<laughs> No nie.
<laughs> Ojeju.
Zapamiętam twoje imię, muszę iść. A nie, bo nie mają tylko wiadomość, jak macie. A, to tak, no tak. A wy nie macie nawet questa dla mnie, to nara. Nara.
A nie powinien jakoś bardziej cię skierować na początku na ten?
No, ominąłem samouczek.
A, okej. A, czy nie idziemy tych bandytów w... Nie szukamy tych bandytów.
Ale nie, to akurat myślałem, że będą ci bandyci, ale nie, nie wiem, czemu ich nie ma, nie?
Może wróci.